Elo, elo. Pozdrów widzów, mamy sześciu, mamy...
Siemandero! Elo, elo, siemandero!
<laughs> Siemandero, siemandero, patrzcie co trafiłem. Coś ładnego. Nie wiem co to jest, czy to jakiś kawałek bransoletki było, czy, czy coś, ale podoba mi się. Wygląda naprawdę ładnie. Dołek nieduży. Tu gdzieś wyrzuciłem. Leży. A jedyneczka, już wiem, że to jest cesarstwo. Po jedyneczce poznałem. No, jest drugi fancik. Idziemy ramię w ramię. Zatańcz dla mnie.
Pompujemy, pompujemy. Pompujemy! Kurwa! I jedziemy! I jedziemy!
Dobra, wystarczy, bo zadyszki.
I raz, i dwa, i trzy, kurwa!
I zajebiście. No jest fajnie, lecimy dalej. A tam mamy pierwszą stację. O tam, zaraz wam pokażę. O, o, o.
Albo guzik, albo monetka, albo coś, kurwa, bo jest tak nieregularny kształt, ale jest tak nieregularny kształt, spójrzcie.
Pokaż mi. Czekaj, sprawdzę. Monetka.
Monetka?
O, Weimar.
Weimarek!
Weimar jest.
<laughs> Dobra, dwudziesty dziewiąty.
dwudziesty dziewiąty. O, taki fajny rocznik chyba, co?
No, no, jeszcze nie mam dwudziestego dziewiątego. Fajnie.
Tylko wbiłem szpadel i wylazło. Nie wiem, co to jest, chyba guzik. O. Chyba, o, jest łóżko. A jeszcze takiego nie mam. Łuski jakieś. Zawsze coś to jest, nie?
<laughs> Patrzcie na to! Wyciągnąłem, aż wam pokażę normalnie, bo... Bo nie uwierzycie, bo nie uwierzycie. Patrzcie na to. Jest? Patrzcie tu. <laughs> Ta sama dziura, jeszcze sprawdziłem, tylko wiesz, czy nic, wiecie, czy, czy nic nie zostało. Patrzcie na to. <laughs> Tylko głowę spuścił, bo mu smutno. No, ale mam dwa. Ale bania, zarąbiście, elegancja. Adi coś krzyczy, że coś mu się chyba trafiło. Chce na żywca lecieć. Bo kopnął dziurę, ale nic nie wyciągnął. Co ty mówisz, że co ci się wydaje?
Zależy koni do obiadu.
Albo i drut taki wykręcony, nie? Ale...
Ale to na oko, czy?
Nie to wiesz, sygnał poszedł, nie? Ale leży, nie wiesz, o co chodzi. Zobacz.
A, no rzeczywiście coś jest. Ty, no taki jak ja mam, tak?
Jest, no. Też bez głowy. <clears throat>
I powykręcany chyba trochę, czy nie?
Trochę ją, no, no gdzieś tam. Ta i, pa i głowa mu opadła.
Ty, a u mnie... A u mnie coś takiego wyszło teraz. Nie wiem, czy to jest jakiś meliszcze, czy co to jest.
Jakieś malowane coś tam.
Dziwne, nie? Ale z czerwoną właśnie chyba farbą, no to...
No i jest pierwszy znajdka i...
Ty, ale to masz to, co ja ostatnio dwa trafiłem w jednym dołku.
No.
No i elegancko, konikowe pole.
Czekaj, ale ja, te, ja miałem żołnierzyka, tak? Czy nie na koniu wtedy? Już nie, już nie pamiętam.
No chyba tak, no. Ale mamy, mo, mamy nazwę już na to pole.
Stadninę.
Mamy nazwę na to pole, to będzie konikowe pole. No i dobra.
No i dobra. Lecimy dalej.
Pokaż, jak się cieszysz.
<laughs>
<laughs> Umszakalaka. Macie tu łysego draka. Już idziemy w drugą stronę. Tam naprawdę zero sygnałów poza śmiećmi. Nic nie ma. Ale patrzcie. Dołeczek. I spójrzcie na to zdobienie. Tu niby nic, nie? Ale patrzcie na tą stronę. Jakie ładne. Zaraz będę szukał tu w koło. Może, może sygnał jeszcze będzie jakiś na to bił. Może całość znajdę. Ale fajne, podoba mi się. Bardzo mi się podoba nawet. Lubię takie coś. Siemandero wszystkim. Adi. Co tam masz? Na żywca?
Zależy co będzie.
No to polecimy na żywca, co będzie?
O kurwa, Helerek?
No widzisz, patrz, na żywca.
Heller. Mój pierwszy, nie?
Co ty gadasz? Masz Hellera?
Chyba ja.
No pewnie, że to jest Heller.
Jest, kluczyki dwa.
Regensburger Heller.
Mój pierwszy, jest, petarda, jednostronna moneta, nie?
Bardzo elegancko.
Nareszcie mój helerek jest.
Ty, ale dobra, ja ciebie nagrywam, a ja u siebie też miałem znajdkę. <laughs>
Mam dzień zrobiony już.
No to ładnie.
O, rolnik jedzie.
Oj, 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 tutaj dołek, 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 dołek. Ja gdzieś tutaj to widziałem. Gdzieś tutaj to widziałem. O, jest. Jest Maria. Maryjny. No i dobra, ale aluminium. No i tak, pochodzone. Pochodzone, pochodzone. I wychodzony kwiatek.
Śmieszny, nie? Na jakimś łańcuszku. Jakiś złom, zwyklak taki, ale... Ale zawsze coś fajnego, innego. Ja uwielbiam, jak jest różnorodnie. Jakiś guzik, monetka. Do tego jakaś przywieszka czy coś. To jest najlepsze. Najlepsze znajdki.
No i co tam, panie, masz?
Nie zgadniesz.
No co? Ludzika co możesz mieć?
Nie ludzika. Trawku.
Trawką. Mhm.
<laughs>
A bez kitu ty. Będzie pojarane.
Będzie pojarane.
Będzie nam dane.
<laughs>
<laughs> Ciąg dalszy, niedziela. Martin z żoną. Ludzikowe pole. I do rychłego spotkania.
Adi, popatrz się, uśmiechnij się do kamery. W telewizji jesteś. <laughs> Bez kitu, żołnierzykowe pole, nie? Tu niezła musiała być bitwa, bo żołnierzy tyle znajduje, że szok, nie? <laughs> Nie no, nie mogę z tego pola, ale jest fajnie, jest fajnie. Dobra, lecimy dalej.
Coś tam Remek czyści. A ja mam kolejnego żołnierzyka i znowu pogięty jakiś.
A ja chyba znalazłem wpinkę od mojej kurwa tej, ty.
Brochy?
No. Bo tam taki kwiatek od wewnątrz był, nie?
Idziemy zobaczyć.
On łamany był. Wpinka. Widzisz? No, już była.
Daj wezmę.
To może być od tej mojej brochy.
Może być, no.
Bo jest haczyk tak jakby do zawieszki, nie?
No to elegancko, może teraz reszta będzie. Także co, to do następnego.
No jaka reszta? To może to już jest reszta.
Myślisz tylko tyle?
Bo tam z tyłu za tym orłem co jest, nie? Tam taki kwia, jakby kwiatek ala był ułamany. No, Adrian przed chwilą miał żołnierza. Ja też mam. Ty, ale to chyba taki jak ty masz nawet. Tylko mój ma nogi normalnie, nie ma takich ten. Twojego to pogięło, porąbało. <laughs> Adrian znalazł Richarda Freitaga, tylko że mu podczas lotu narty odpadły i ma tylko to, to, takie nogi ma połamane. No i dobra, jest fajnie. Lubię te żołnierzyki. Normalnie żołnierzykowe pole, nie?
Z jednego dołka. Kawałek broszki Remika znalazłem i teraz cesarstwo jedyneczka. tysiąc dziewięćset dziesiąty. Remek! Chcesz pozdrowić tysiąc dziewięćset dziesiąte roczniki?
Dziesiąte?
<laughs> tysiąc dziewięćset dziesiąte.
No jak jeszcze da radę? Znowu jaja rząbek.
O, tu jarząbek drugi. <laughs> Dopiero pierwszą rajkę robimy tak naprawdę. Miałem tam już cesarstwo, jedno, drugie. Ale tego nie nagrywałem, no bo to cesarstwo, nie? Jakby nie patrzeć. Ale chyba mam guzik. Patrzcie, dołeczek jest, deusiwo jest, szpadel jest, brzydal za kamerą jest. A tutaj mamy chyba guzik. Tylko nie wiem, czy to będzie podkładka, czy guzik, czy gaciak, czy co, nie? Podejmujemy. Jest ucho. Jest ucho, to jest guzik. Dobrze mówiłem, bo za grube było na monetkę, dlatego nagrywam. O panie! O panie, nie wiem co mam, bo takiego guzika jeszcze w życiu nie widziałem. Chłopie, dwa młoty, to jakby kowala guzik. To jakby kowala guzik, nie? No chodź zobacz, dwa młoty są. Leci.
Lecaj.
Leci.
Ciekawość nie da żyć.
<laughs> Dołek, nie patrzcie na to, tylko kawałek ziemi. No, deusiwo normalnie się spisuje, nie? Aluminiowy, bo aluminiowy, ale medal fajny. Coś tu na nim jest. A tutaj są mordki. Jakiś Leopold, coś tam, von Bayern. Data tam, nie wiem, może będzie. Jak wyczyszczę, będzie na pewno na zdjęciu. Tutaj o gdzieś, albo tu, albo tu, albo tu. <laughs> No, nie no dobra, lecimy dalej. My tak sobie tylko o, chodzimy. Chodzimy i wyszukujemy, no. Jak co złego, to nie my.
Raz dziabnięte, wyrzucone i tu leży. A guzik, guzik.
Pokaż mnie, pokaż mnie, pokaż mnie, pokaż mnie, podrzucił.
Nie monetka, guzik. Teraz py... Jest petarda, stary!
Jaka?
No zobacz. Człowieku, wojskowy jakiś kurwa.
Elegancja.
Piękny strzał.
Ale zoreł.
A, ucho mu urwałem chyba.
Oj tak, zachód słońca prawie, że mamy. A tu mamy brzydala.
A ja mam petardę dzisiaj.
Tu mamy brzydala. <laughs> No jest.
Podejdź parę, bo mam sygnał.
Tak. A u mnie wyszedł malutki dziecięcy pierścioneczek. Na pewno pierścioneczek, nie jak żadna obrączka.
A ja helerkę sobie kopię.
O. To jest potwierdzenie tego. Tylko ja to po-, muszę poczyścić, bo ja nie wiem, czy to nie jest sreberko, bo taka ładna patynka jest jak na sreberko, nie? Ale to, jeżeli będzie, no to na filmie zobaczycie na pewno. Jak nie,
Jak film obejrzycie.
to nic wam nie pokażemy.
Jak będziecie oglądać, to wam nic nie.
<laughs> Na razie chodź, idziemy w tamtą stronę. Z powrotem i tak będziemy sobie krążyć.
Takiego helerka wykopałem, jeszcze im pokaż.
O!
Taki helerki wykopałem.
Jakie piękne tu helerki są normalnie. Najlepsze. <laughs> Dobra, na razie do następnego.
I mamy kolejną znajdkę. Monetkę, ale stan tragiczny. Ale pokażę, bo mało tych monetek było. Dziesiątka, dyszka i rok jest bity na dole. Są trochę chyba starsze one. No ale widzicie, że tragedia, nie? Także szkoda czasu na nagrywanie tego badziewia.
Także co?
Może i warto było nagrać, bo tu gdzie rzuciłem rękawiczkę, gdzieś tutaj była ta dyszka, a tu obok leżało to dwieście marek, tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci. Z jakimś purchlem trochę. Z drugiej strony też jest purchel. No, ale mam dwieście marek. Także nieczęsto się je wykopuje chyba aż tak. No jestem zadowolony. Chociaż nie wiem, czy to nie, nie były zrobione dwie dziurki tutaj.
Wczoraj było, kurwa, nieśmiertelnik. Patrzcie, co mam dzisiaj. Jezu, jak ja kocham takie dni normalnie.
Pewnie bletki znalazłeś do tego liścia.
Co?
Bletki do tego liścia znalazłeś.
Kredki, piórnik, kurwa, cały, chłopie, znalazłem cały, kurwa, ten.
<laughs>
Ja srebra pierdzielę, srebra pierdzielę, ja mam odznakę N S D A P.
Jak się cieszę. Pokażę. O człowieku.
Kurwa. <laughs>
Jaka petarda.
Masakra, nie?
Jest wiatraczyk.
Uwielbiam, kocham wręcz, kurwa, normalnie co, co znajdę o drugiej wojnie światowej, uwielbiam to.
To wpineczka jakaś była.
<laughs>
<laughs>
No bo się cieszę, no chłopie.
No zajebiście.
No.
Cieszymy się z tobą. I naszych sześciu widzów.
Tak.
<laughs>
Masakra.
No i tyle. Ja poluję na drobnicę, na, na helerki.
A co masz lepszą, kurwa?
No ja mam, ja mam Q.
Nie masz lepszej. Co masz, co?
Q.
Q-Away?
Q away.
<laughs> A u mnie wpadł krzyżyk taki. Gdzie mnie to Q? Q-iwa!
Kuźwa.
No. Ale nie, mam już taki krzyżyk. On fajny jest, bo on tu w środku drewnem był wy- wykładany. Tu. Jeszcze widać kawałek drewna jest. Ja mam jeden w domu taki właśnie, który... To drewno się fajnie zachowało, nie? On tu jest na nity robiony i drewnianą wkładkę ma w środku. Bardzo fajny. No i dobra, elegancko.
Remek coś kopie. A ja znalazłem pierścionek, znaczy obrączkę. I mówię, jakaś twarda, to z brązu. I nacisnąłem ją. I pękła. Także miedziucha to była, ale taka twarda się wydawała. I zepsułem ją. A była nawet fajna. Malutka to malutka, ale była. A teraz już nie wiem, no może ją poskrajam, żeby gdzieś tam ją postawić. Kolejna znajdka. Remek tam żołnierzyka trafił, ale jakiegoś w słabym stanie, a ja mam ołowianego byczka. W sumie pierwszy mój byk. Jakiegoś tam psa mam, lwa.
No to konie to wiadomo, nie? Tu bycio się trafił, jakiś albo żuberek. Ty to żuberek! Żuberek!
Żuberek.
Skoczysz? <laughs> Tadam. Drugi helerek dzisiaj. Petarda. Jest petarda.
O, masz, głęboko kopałem, pa, puszka.
Zbieraj. I na pożegnanie pierwsze sreberko.
A moje, kurwa, moje! Moje to było!
Trzeba było brać. Także no, piękne srebereczko. Jeszcze takiego nie mam. Ile to jest? Jedna i jedna druga. Krajcara tysiąc osiemset czternasty rok. Po małej stacji widzimy się ponownie. Zdrastwujcie, Sasza.
Здравствуйте, ребята!
Mam pierwszą monetkę dzisiaj. Pfenik bawarski. Druga strona na razie nieczytelna i taka może pozostać w sumie. No ale jest pierwsza krągłość. Także będzie apetyt rósł dalej. I co? Standardowo do następnego.
Do następnego!
To do następnego.
No dzisiaj to ja mam dzień. Odznaka N S D A P. <laughs> I tu coś też, co nie mam. Groszek Wehrmachtu. Tak mi się wydaje, że to jest groszek Wehrmachtu, nie? No jest, to pewnie, że jest. <laughs> Jeszcze tu ucho ma, tylko jest cały ubrudzony, będę musiał go odmoczyć. Ale mam dzień dzisiaj, ja pierdzielę. Mega. Gorąc, ale się opłaca dzisiaj chodzić. Opłaca się. Adriano. Tam goście, goście. Dołeczek. I gdzieś to widziałem. Jest tutaj. Widzicie krągłość? Tylko trochę gruba taka, nie wiem co to będzie. Sprawdzamy. Pobieramy. Jest brudna jak nie wiem. Weimarek! Weimarek? Pewnie, że Weimar. A co to jest? Dyszka. Tak, dyszka Weimaru. No. No i dobrze. Czy rok odczytam? Nie wiem. No nie, w tej chwili na pewno nie. Dobra, na razie. Mam nadzieję, że dzisiaj znowu będą żołnierzyki. Wczoraj tutaj byliśmy. Osiem ich wyciągnąłem. No i dobrze. Tak, sam sobie mówię, no i dobrze. <laughs> Siemanko.
Patrz, jakiego fajnego mam malutkiego takiego, kurde, ale dziwny. Dziwny ten żołnierzyk jest i taki jakiś jak starszy. Spójrzcie na tą patynę, on normalnie całkiem inny. Nie jest taki ciężki jak normalnie te ołowiane. Uuu, siemanko. No, taki sobie fajny. Chodzimy po tym konikowym polu. A na razie śmieciągi, ale to dlatego wszystko, że przy samej drodze jesteśmy, no to jakieś kapsle, korki i tak dalej, i tak dalej, nie? Dobra. A Diego jeszcze pokażę.
Ładny kotek. A chwilę wcześniej żołnierzyka znowu machnąłem bez głowy. Ale znowu żołnierzyk. Także no, na tym polu będzie. Oj, jeszcze będzie. I powrót, no parę kroków i następny. No już sporo ich było na tym polu. Takie pole. Ale dwa helerki, sreberko. Także te pole jest ciekawe. I lecimy.
Tam był dołek z guzikiem. A tu następny guzik. Arsyniaczek. Jaki ja mam dzisiaj dzień, normalnie mój dzień. Jeszcze tylko sreberko mi brakuje. I mam zrobiony dzień, nie? Totalnie, totalnie. Nie chcę iść do auta odpoczywać. Normalnie mi jest tak gorąco. Co normalnie się świecę. Ła, dobra, lecimy dalej, nie ma czasu. Adrian chodzi. No, nie biega na pewno. <laughs> O, od tamtąd idziemy. Tam, gdzie skończyliśmy, zaczynamy. Widać jeszcze ślady. I już u mnie żołnierzykowe pole. Dalej. <laughs> No i dobrze, fajnie. Jak ja to lubię normalnie. Cały dzień mogą mi one wpadać. I ja będę zadowolony. Kurwa, jest moje marzenie. Patrzcie na to. Ja pierdolę. <laughs> Kurwa, ja... Masakra! Masakra, kurwa, moje marzenie, nie? Jezu, udało się. Jeszcze tylko pierścień, kurwa, i jestem normalnie najbardziej zrobionym człowiekiem na świecie, nie? Mega. Mega, kurwa, mega! Sorry za przekleństwo, ale muszę.
A mam ja, kurwa, kawałek Niemca Remka. Także jedna ręka jest moja! Rękaw jest mój!
Guziczek. Ale piękna rzecz, no.
Ale ładnie musiał być roztalerzowany, co?
Naprawdę. Pługi go tu przyorały, talerzówkę i kultywator, nie?
Ja czaszkę teraz znalazłem przecież, nie? Einsatzgruppen.
Masakra, no.
Bereczek też idzie, bo drze gębę aż tam spod... Aż tam o gdzieś het był. Jaka petarda, chłopie, jak ty idziesz taki kawał, co ty masz, człowieku? Srebro? Nie mów, że masz Hindenburga. Co ty pierdolisz?
Odwrotnie. Druga strona.
Co ty masz, człowieku? Ale piękny. tysiąc sześćset pięćdziesiąt pięć.
To rozjebał system.
I kurwa. <laughs> Kurwa, wariat, nie?